To musi być wyróżniony. Co, Tomeczek? Was, was, was!
<laughs> Chyba jeszcze nie ogląda. Nie odczytał, ty.
Dawaj, bo ten leci.
Odczytaj jutro. Terminal?
Odczyta jutro, no, <laughs> jak już będzie po streamie.
Będziemy trochę późno, nie?
No wiem, to może market.
Dobra, ląduj tak po środku, zobaczymy, co się będzie działo.
Człowieku, w razie czego jakby Tomek się włączył, to wiesz, pokażcie skilla, nie? Żeby później się przez 2 tygodnie ze mnie nie śmiał.
Tak.
Market.
Powiem tak, market. Ale tam srożyzna jest.
No, za 4 ekipy.
Skąd on wiedział, że tyle będzie?
I tutaj na nas jeden, na nas jeden.
A?
Jeden ekipa czy jeden ty?
Jeden typ.
Skąd wiesz?
W tym miejscu, na żółtym.
Mhm.
Dobra, raszuję go. Jeden jest, nie?
No i jednego widziałem, jak on był akurat.
No to chodź, krawat ze mną. Bo się cykam jednak.
Tak, bo nawet nie... A już, no.
Tak walić tego typa, ale tylko na 50%, nie? Bo się trochę cykam. Jest, faktycznie, ta.
Gdzie? W żółtym?
Ta.
Znaczy w budynku?
O fuck, ty, ja mam 4 skopa na tego założone. Jest tutaj na tym narożniku, na niebieskim. Mam go.
Kurwa, żeś powiedział, w narożniku chciałem w inne miejsce rzucać granat. I już prawie mi...
To ty rzuciłeś ten granat do mnie?
Nie, nie do ciebie, on rzucił.
I co, co?
No, srogo.
O.
I skąd ty, Wiewiór, wiedziałeś, że tak będzie?
Co, wiewiór?
No patrzyłem, że leci taki patafian, no nie?
Że ja?
No. Dupą wystawiony leciał. Sobie myślę, daj.
A.
No.
Ja lubię takie, co dupą się wystawiają.
O kurde, ale stres, nie wiem co podnieść, ty.
Nie wiesz, co robić?
Nie wiem co robić, no. Nie wiem co podnieść.
Wszystko podduś.
No podnoszę wszystko.
Kseruj wszystko, kurwa.
Tarcza u mnie.
<laughs> Kseruj wszystko, człowieku. Szybkiemu się studia przypomniały.
<laughs>
<laughs> Człowieku, szybki to na studiach to nawet okładki zeszytów ten kserował.
Wszystko kserował człowiek.
Puste notatniki kserowałeś.
To.
Daleko. Była tu jaka fura?
Nie widział ją.
Jest ten. Ten straganiarski wóz.
Ducato!
I motor jest.
To dawajcie do mnie, spadamy stąd.
Poczekaj, bo tu dobry lucik.
Dobra, dawaj, Johnny. Oho, już dostałem. Jedziesz czy nie?
Ta, to tu chowaj się tutaj, do tego, przez bazarek, wjeżdżaj.
No to wsiadaj do mnie, no gdzie jedziesz?
No kurwa, gdzie jedziesz? Ty jedziesz, a nie ja jadę.
Dawajcie nuby, zaparkowałem ten Ducato.
Dobra, jedź, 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 bo tu już ten... Cisknie. Tylko, ale jeden był, no. Można było odwalić.
No, no, no. No je... O. Dobra, przesiadka, ta przesiadka.
Wsiadka?
Ja prowadzę.
Pa.
Wszyscy wysiedli, człowieku, ten.
Bo już nie patrzyłem w ekran.
<laughs>
Czy hapo? Papo? Może zostaniemy tutaj na tej stronie.
Skąd ja wiem, czy ty nie zostaniesz na tej stronie?
Nie, dawaj tutaj, na hapo będzie lepiej.
Jakie hapo?
No hapo tam, gdzie zaznaczyłem. Na koniec pojedziemy i bodbitki będziemy szli.
Hapuj dzidę.
Hapa to jest chyba nie jakieś... Ciampo! Dobra, wyłączyłem głos. Przed nami, typ na rowerze, ty.
No.
<laughs>
Przeładowuję.
No to ładnie, typ na rowerze nas rozwali, no ale wstyd.
Dawaj, objeżdżaj. <laughs>
<laughs> No nie wierzę w to.
Dostałem od ciebie chyba.
Nie wierzę.
Te, no wiedziałem, no.
Ja się muszę poleczyć.
Jedziecie, jedziecie, jedziecie.
Ja pierdzielę. Ale po co smokujesz?
Ca, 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 ca.
No jeszcze nie. Czek!
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, jedziemy stąd, człowieku, tu jest niebezpiecznie.
Siadam.
Jeden typ na rowerze nas rozwalił, ty.
Plułem cały monitor.
<laughs> Co za nuby. <laughs> Człowieku, no.
Klawiaturę, całe wszystko.
<laughs> No wiedziałem, że tak będzie, po prostu wiedziałem. To jest taki wstyd.
Może się kurwa kusił na tego.
Człowieku, mam nadzieję, że Tomek się jeszcze nie podłączył.
Wszystko plute, ja p***dolę.
Z roweru mnie wali.
Dostał ode mnie.
O, plecy mamy, ty, Kulfon za tobą, ten kamień.
Elo.
Smoki się skończyłem.
Smoki mam, Ci Garfield wyrzuci.
No!
Dobre, dobre. Polubię takie meczyki.
No.
Dobrze, że włączyłeś tego streama, nie?
<laughs> No.
Was, Tomeczek, co?
<laughs> Chyba go jeszcze nie ma, ty. Ale fart.
Tomeczkowi już ślina z dupy cieknie.
Cognito.
Że nie potrafi grać.